Siema widzowie, witajcie w drugim odcinku Marvel Future Revolution. To jest mój piękny Spider-Man, którego możecie właśnie podziwiać na waszych ekranach, który właśnie sobie robi selfie. Wy możecie zostawić lajka pod tym filmem, byłoby super, gdybyście to zrobili. I lecimy od razu na kolejną misję, bo mamy troszeczkę rzeczy do zrobienia. Musimy porozmawiać z Hankiem Pymem, który jest tutaj i zleci mi pierwszą misję. Zobaczymy w ogóle, co to będzie. Okej, myślałem, że on będzie rozmawiał tutaj, ale okazuje się, że nie. Nie chcę tej gry grać, wiecie, wszystkiego skipować, wszystkiego jak najszybciej, bo też po prostu chcę sobie pograć w tą grę, bo wydaje mi się, że to będzie naprawdę fajna gierka. Serwer to Midgardia 1, mój nick to Flothar, tak tylko przypominam, gdyby ktoś chciał sobie dołączyć.
Hope that helps.
Dobra, i musimy zobaczyć mapę tutaj, zobaczymy. O, widzicie, to są różne ziemie, na których będą właśnie różne punkty, na których są właśnie miejsca, gdzie są alternatywne właśnie, jakby alternatywni bohaterowie, wersje bohaterów.
I think I finally found a problem that I can't solve with science alone. Earths from different dimensions have merged into one. Convergence.
Niektórzy będą dobrzy, jak na przykład spotkamy jakiegoś Thora pewnie fajnego, ale są niektórzy, którzy będą chcieli nam zrobić krzywdę, więc będziemy tutaj wszystko sobie odkrywali.
And even though we've slowed it down for now, it's not over. Only way we can stop the process
Multiversum pełną parą, jak to się mówi.
is by giving it everything we've got.
I zobaczymy, co tutaj ciekawego się wydarzy w tym odcinku. Dobra, trzeba znowu porozmawiać z Hankiem Pymem.
I'm sure by now you're aware of the
Kurde, widzę, że mi automatycznie tutaj zaznacza pewne informacje, których nie chcę, żeby zaznaczało. Dobra, tak. Ziemia będzie po prostu, jeżeli tego nie powstrzymamy, to wiadomo, że będzie po ziemi. Do tego wszystko się jakby sprowadza, więc no, Spider-Man musi po prostu wziąć tutaj udział. Szkoda, że wszystkich tych dialogów nie ma, wiecie, że one nie są dubbingowane, no ale rozumiem, że tylko te najważniejsze dialogi będą tutaj robione.
We're able to avoid the worst.
Okej. Weźmy sobie, przeklikajmy to właśnie. I Vision się poświęcił, żeby jakby uratować Ziemię. To jest też ważna rzecz. O, widzicie, o, biedny Vision.
His sacrifice kept everyone hopeful.
No ale spokojnie, my teraz sobie z tym poradzimy. Dobra, wiecie co, jednak to przeklikam. Jednak to przeklikam, bo wydaje mi się, że na film to będzie dla was takie troszkę nudne, a wiadomo, chodzi też o to, żeby sobie pograć fajnie i wszystko sobie pozdobywać.
Yes.
Dobra, i musimy znaleźć Tony'ego Starka, który jest tutaj i zobaczcie, jak mi gra laguje. Ja pierdzielę, ale to przez to, że jesteśmy aktualnie w lobby, w którym... O, New World Order. Oho.
New Stark City. My ultimate creation.
Ultron.
Sure, I had a little help.
Czekaj, to jest jakiś specjalny Ultron?
But if it's got my name on it, that means it's my responsibility.
Uuu. Czyli będziemy mieli...
Still, even I can't save the world alone.
A. Wydaje mi się, że on się zbuntuje niedługo, ten Ultron.
That's where Hank comes in.
Na razie jest zielony, to oznacza, że dobry, ale no właśnie on to... <laughs> Tak myślałem, że coś takiego się wydarzy bardzo szybko.
And Fury gets some credit too, I suppose.
Czyli... O, też mamy Nicka Fury'ego. Okej, zarąbiście. I co? Zbuntuje się Ultron już w tej chwili? Czy jeszcze...
What we've managed to build
Trzeba będzie chwilkę poczekać. Kurde, i właśnie tu są różne części też świata i różnych innych planet, nie tylko Ziemi.
Is just about as perfect as it gets.
Więc będą też takie rzeczy jakby pozaziemskie, tak można chyba to powiedzieć. Dobra, gdzie lecimy? Kurde, takie miasto przyszłości troszkę, nie? O, o! I jeden się zbuntował. No tak. O, mamy Kingpina też. Ciekawe, czy na przykład będzie Daredevil, Iron Fist, ci bardziej bohaterowie tacy uliczni, bym powiedział.
Only together can we obtain that which we seek.
A, czyli Ultron połączy siły z Kingpinem. No dobra.
Perfection.
Perfection. I co? Muszę znowu porozmawiać z Tonym Starkiem.
So, I'm guessing Hank already explained our world situation to you.
Mhm. Tak, wyjaśnił, jak wygląda sytuacja. W sumie ja też wam wyjaśniłem tą sytuację, czyli mamy, że wiecie, różne części Ziemi i po prostu naszym zadaniem jest ochrona tych wszystkich punktów. Dobra, i on wysłał te swoje Ultrony gdzieś tam.
Let's do this again sometime.
A czemu mam cały czas, kurde, powiem wam, że to jest irytujące troszkę, jak z automatu mi gra jakby bierze, idzie do kolejnego questa. Tak wiecie, jak w tych wszystkich najgorszych mobilkach, gdzie ty nie musisz kompletnie nic robić, tylko twoim zadaniem jest klikać, żeby ci poszło automatycznie do questa. No to jest takie, nie wiem, powinna być opcja włączenia albo wyłączenia tego.
So, how does it feel to get drafted into the most dangerous mission?
Aha, dobra, czyli to jest najtrudniejsza misja na świecie. Dobra.
Get back into the field.
Przygotuj się na następną misję. A gdzie mam się przygotować na tą misję? Gdzieś tu powinno być... A, tu jest fioletowy punkt, bo przecież mamy mapkę pokazaną. Czyli to jest lobby, dobra. Chcę w końcu wyruszyć na miasto i może powalczyć z kimś? Takie... Może, nie wiem, może za dużo wymagam od tej gry, ale nie, ja się tu śmieję, ale naprawdę się cieszę, że w końcu ta gra wyszła i mogę w nią pograć, tylko właśnie problemy są takie, że jak widzicie, niekiedy FPS-y dość mocno tutaj spadają i lecimy na miasto. Nie, no te animacje są piękne. A, i tutaj też mamy normalnie lobby. Okej, Anton Flash, Mission Accomplished. O, czyli porozmawiaj z Tonym Starkiem znowu, spoko. I już wiem, jak się porusza po mieście. Wystarczy, że kliknę sobie w moim przypadku spację i, o, przepraszam, o nie, nie mogę teraz kliknąć. A nie, mogę. I po prostu nie będę puszczał spacji i do momentu, w którym nie puszczę spacji, to mogę sobie bez problemu używać sieci, żeby się poruszać po całym świecie. Dobra, porozmawiajmy z Tonym Starkiem. Musisz się przywitać z nowym przyjacielem. Aha, czyli Ultron, po prostu. Ultron się zbuntował i twoim zadaniem będzie go powstrzymać. Examine the Ultron Unit. Aha. To jest akurat jeszcze dobry Ultron, a tamten się zbuntował.
No właśnie. <laughs> Powinno słuchać moich komend. Ciekawe, co się mogło wydarzyć, nie? Że nagle nie słucha jego komend. Możecie napisać w komentarzu, czy powinienem tak skipować wszystkie dialogi, czy chcielibyście, żebym tłumaczył te dialogi. Bo ja pewnie jak będę sobie grał prywatnie, no to ja będę sobie to wszystko czytał, nie? To od razu mówię, ale tak nie wiem. Oho, ho! To jest tak. To kojarzę ten strój z gry Spider-Manowej, to jest ta zbroja. Tego nie kojarzę, ale to jest... Kurde, jak on się nazywał? To jest ten Spider-Man, który był klonem Ben Reilly i tylko że on miał niebieski ten strój i mamy tutaj Superior Spider-Mana. Wezmę oczywiście Superior, o, nawet jest <laughs> podpisane. Scarlet Spider, dokładnie się tak nazywał i tutaj mamy End of the Earth Suit, tego nie kojarzę. Pewnie też to było w komiksach, ale ja biorę Superior Spidermana, czyli uwaga, mały spoiler, to jest wtedy, kiedy to w ogóle zostało wydane w Polsce też, wtedy, kiedy Peter Parker umarł i jego ciało przejął doktor Octavius, czyli ten, no wiecie, ten z mackami takim, znaczy mackami, tymi takimi rękoma czterema dodatkowymi i powiedział, że będzie po prostu lepszym Spider-Manem. Takie właśnie miał zadanie, tak chciał po prostu coś takiego zrobić. Więc właśnie dlatego equip. O, mam Superior Spidermana. Dobra, będę lepszym Spider-Manem. No i właśnie mniej więcej miał taki strój. Także to jest fajna rzecz. Fajnie, że dostałem coś takiego. Rite of Passage. Ok, mamy kolejnego questa. Czyli to jest no takie MMO troszkę, nie? Trochę to wygląda jak MMO. Chciałbym też dostać resztę stroju tego. Deliver the regis... Aha, czyli muszę dostarczyć komuś jakieś tam jakieś dane. No dobra, ale mogę sobie zrobić teraz normalnego questa. Tamte to były jakieś questy poboczne, więc nie musieliście tego widzieć. Wykonałem jakieś dwa. Trzeba było po prostu iść z miejsca A do miejsca B. Carissa Payne. What? Ultron był popsuty? No niemożliwe. Będziesz musiał się po prostu Flothar tym zająć, aka nowy, lepszy Spider-Manie, który jest połączeniem Scarlet... Nie, przepraszam, Superior Spidermana i Iron Punka, który też jest Spider-Manem z innego wymiaru. Właśnie ten strój. Dobra. I też chciałbym, wiecie co, tworzyć na przykład teamy złożone tylko ze Spider-Manów. Ciekaw jestem, czy będzie taka możliwość, że będę mógł coś takiego zrobić. Test the... Aha. Czyli co, będę walczył z tymi Spider-Manami, znaczy z Ultronami? O! Jest. Dobra, czyli co, no walka. Tylko cały czas wkurza mnie to, że ja nic nie muszę robić tak naprawdę w tej grze i ona <laughs> sama się gra. To jest dziwne. Dlaczego auto? No ja to wyłączam za każdym razem, ale widzieliście, że cały czas po prostu to się zaznacza. Dobra, czyli no co, będę musiał po prostu pokonać. Mamy bunt Ultronów na samym początku, więc trzeba będzie wszystkie pokonać. Spokojnie, poradzę sobie z tym. Ale ten Ultron Prime, czyli ten taki wiecie, no bo to jest jakiś sentry, to jest poboczny powiedzmy Ultron. Ale uuu, mamy jakiś...
Okej. Mamy też inne robociki. Tak, wszyscy agenci, przygotujcie się do walki, zniszczyć wszystkie Ultrony w zasięgu wzroku. O, co się kurde dzieje? Jaki kod wprowadziliście, żeby zmusić Ultrony do walki? No, Tony Stark oczywiście spieprzył sprawę. No, szósty poziom ma w ogóle ten Ultron. A, ja zapomniałem, że <laughs> mogę inaczej troszeczkę kierować tą postacią, a nie w ten sposób, który do tej pory wam pokazywałem, czyli po prostu klikać sobie myszką, żeby zaatakować. Ultron Destroyer to jest. HP mi się zregenerowało. Dobra, tym jeszcze sobie potraktujemy tego gościa i tym. Czekajcie. Chwila, ja nic... What? Czemu? Ja nic nie robię teraz i ten mój Spider-Man toczy sam walkę. Nie, będę musiał to zmienić po tym odcinku. Polecam też sobie zmienić, jeżeli chcecie po prostu pograć sobie w grę, a nie patrzeć, jak gra się przechodzi sama, bo dla mnie to nie ma fanu po prostu coś takiego, że ja będę sobie gadał, a jednocześnie tam w tle tylko będę obserwował tą walkę i to jest Ultron pewnie jakiś lepszy. Czy to jest cały czas Sentry? A, chyba Sentry. Czyli mamy armię Ultronów, z którymi będziemy walczyli. Mamy też Tony'ego Starka do pomocy. Okej, na to nie zwróciłem uwagi. Dobra, co my tutaj mamy? Mamy jakieś specjalne umiejętności? Nie, nie mamy jeszcze żadnych specjalnych umiejętności, także trzeba ich szybciutko pokonać. Dobra, wykonałem jakiegoś pobocznego questa i fajne jest to, że ja sobie tutaj po prostu chodzę tym miastem, a wokół jest masa osób, które także się tutaj biją. I powiem wam, że nie podoba mi się ten strój. Jak widzę te buty, no te buty nie pasują akurat do tego stroju. Tylko z drugiej strony nie mogę, nie wiem, czy powinienem to zmieniać. Dobra, niech na razie, wiecie co, wrócę do tego. Equip, tutaj mamy 129 ataku, tutaj mamy tylko 40. Oh! Bonus stat, guard damage, Punk Spirit. Dobra, weźmiemy to. Power, o kurde, ale mi mocno spadł ten power. Dobra, czyli jednak muszę wrócić sobie do tego stroju. Szkoda, bo myślałem, że będę mógł, wiecie, wybierać pod względem wyglądu, a nie... O, Modern Mask. Czekajcie, dostałem jakąś nową maskę. Sorry, że ja się tak jaram tym właśnie tymi ubiorami, ale to też jest dość ważne tutaj. Amazing Spider-Man, Punk Spirit, o, Equip, jak to wygląda? No, na razie brakuje mi po prostu innych rzeczy do tego stroju, więc na razie zrobimy sobie coś takiego i musimy porozmawiać z powrotem z Nickiem Furym. O, tutaj mamy jakąś poboczną misję. Może za chwilę sobie to wykonam, a może później sobie to wykonam, tylko na razie chcę, wiecie, jeszcze sobie zawalczyć. Tutaj mamy jakąś skrzynkę, mamy use, jakąś kartę dostanę.
Blasted Ultron.
A, nawet nie wiem, co to była za karta, bo od razu mamy walkę z Ultronem.
Didn't I tell you something like this would happen?
Czyli poza tą strefą taką bezpieczną, w której jestem, to jest po prostu totalny rozpierdziel i jest armia Ultronów, które coś chcą tam zrobić.
Move along now.
I mamy Avengers, co to jest? Avengers 28 numer i pewnie ten numer da mi jakiegoś boosta, bo tak to działało w poprzednich grach Marvela, że jak zbieramy jakieś tam właśnie komiksy, no to dostajemy różne boosty.
I hope that Director Fury wasn't too hard.
Dobra, co my tutaj mamy? Check if the... Aha, czyli będę musiał po prostu jakiś generator tam naprawić. Spoko. Czy mam coś tutaj jeszcze? Kostiumy. A, wszystkie mam tutaj przypisane.
Okay, the generator
Znaczy pokazane.
Okej, czyli też będzie problem, że później nie będę miał pewnie miejsca na te kostiumy. I trzeba będzie albo je jakoś, wiecie. Wow, czemu ja kliknąłem skip? Okej, niepotrzebnie może kliknąłem skip. I gdzie mam iść? Collect core components. Dobra, weźmy sobie ten core components. Po co mi to jest? A, i mamy kolejną nagrodę. <laughs> I jakieś przywróciliśmy zasilanie. Dobra, Destroy the Ultron Protector, Ultron Fighter i Ultron Sentry, czyli różne po prostu Ultrony będziemy musieli zniszczyć, ale przy okazji jeszcze wykonam dla tego gościa misję. Czemu nie? O, co to jest za giga Ultron? Ty, to jest jakiś boss Ultronów. <laughs> Tak przynajmniej on tutaj wygląda. I co ja mam zrobić? Czy ja mam zawalczyć? Chemical Sofa? Aha, czyli no, na razie po prostu będę musiał pewnie sobie z nimi powalczyć. I mam pokonać z 6 takich, dwa takie i dwa takie. No dobra, no to po prostu napierdzielamy wszystko, co się tutaj rusza. Anti-Air Ultron. Powiem wam, że jestem troszeczkę pod wrażeniem, że z takiej jednostki Ultrona zrobili tyle różnych jakby podjednostek. Rozumiecie, że Ultron był jeden, powiedzmy, jeden, tak żeby nie wprowadzać tutaj zamieszania jakiegoś, a mamy mnóstwo, taką całą armię Ultronów i no fajnie, że coś takiego po prostu zostało tutaj wprowadzone. Mamy tą umiejętność specjalną. Właśnie tak ona wygląda i pewnie zadaje obrażenia obszarowe. Teraz muszę jeszcze zniszczyć dwa Ultron As coś tam. Anti-Air, czy to jesteś ty? Nie, to jest Destroyer. Anti-Ultron. Kurde, nie widzę ich. O, ten, Assaulter. Dobra, także sobie was ponapierdzielamy troszkę. O, w sumie ciebie nie muszę bić, ale i tak ciebie pobiję, czemu nie? No i misja wykonana, także zobaczmy, jaką nagrodę dostanę. O, myślałem, że to już strój, wiecie, kolejny dostanę, albo część stroju, ale jednak nie. W ogóle zobaczcie, że rzeczywiście to się różni dość mocno kolorkami to wszystko, nie? Że tutaj mamy taki bardziej czerwony, a tutaj taki mniej pokolorowany. Dobra, Ultron Sharpshooter, a, czyli to jest kolejny jakiś Ultron Destroyer, to ciebie nie, ciebie też nie. NTR Ultron, kurde, nie widzę tego. Destroyer, NTR. Dobra, gdzie ty jesteś? Chyba że mi... A, po prostu <laughs> musimy iść w inne miejsce, czyli to w ogóle nie było tutaj. Co to jest? A, gościu ma jakiś problem. No to wykonamy dla niego tego questa, czemu nie? Oho, porobiłem trochę questów i została zrzucona jakaś bomba, która niszczy wszystkie ultrony. Nie wiem, czy nie będziemy musieli mimo wszystko zawalczyć z takim ogromnym właśnie robotem, którego zresztą jakiś czas temu widzieliście. Dobra, weźmy sobie, odbierzmy nagrodę i co ja teraz muszę zrobić? Mission Reward, tak. I muszę iść teraz do laboratorium. Aha, czyli ultrony po prostu zostały wszystkie pokonane. Side mission. Mamy 13, mamy 10 znajdziek.
A, czyli nie muszę jeszcze wychodzić z tego miejsca, tylko po prostu mogę sobie porobić wszystkie te questy, jak widzicie, żeby wzmocnić postać. No w sumie całkiem ciekawe, nie? Że gierka nam mówi, że ej, słuchaj, nie musisz, wcale nie musisz jeszcze wychodzić, nie, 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 możesz sobie jeszcze trochę pograć. W ogóle mam buty tego Scarlet Spidera, także sobie je weźmiemy. Wiadomo, nie wszystko pasuje, nawet bym powiedział, że nic kompletnie nie pasuje. Modern Web Shooter. O, ile to ma? 1,40 40. A weźmiemy sobie, <laughs> zmienimy to troszkę. <laughs> Ale ten Spider-Man dziwnie wygląda. No, teraz kompletnie nic się nie komponuje ze sobą, ale niech tak będzie. Dobra, czy powinienem zakończyć tą lokację, czy powinienem, wiecie co, pójdę do tego laboratorium. Mimo wszystko pójdę, skoczymy, o. I widzicie, tutaj pokazuje nam się jakby, że ej, słuchaj, możesz jeszcze właśnie wykonać sobie questa pobocznego. Wcale nie musisz iść, wcale nie musisz iść. Tu w ogóle 10. poziomy są. O, tutaj mamy, widzicie, agent M, to też on jakby chce ze mną questa jakiegoś zrobić. I właśnie widzieliście, jak się ładują to powoli te tekstury, nie? Że jest gościu pokazany. O, Ultron Revenge. O! O! Dobra, zemsta Ultrona, czyli będzie walka z bossem. Normalnie na przyszłość pewnie będę robił te wszystkie sidequesty, ale że możemy to zakończyć w fajny sposób, czyli po prostu walcząc z tym Ultronem najlepszym, no to sobie to zrobimy teraz.
You never saw my full potential, Bob. Now I shall show you.
Whoa, let the doc go!
<laughs>
Once the Vision is freed from his enslavement,
Ja w tym stroju Spidermana, jeżeli mi się nie uda, to wiadomo, że podejdę do tego później, ale zobaczymy.
he will be the key in unlocking the future for man and machine alike.
Może jakimś cudem się to opłaci i wygram tą walkę.
Any who stand in the way of our evolution must be deleted.
Bo tam troszkę mi jednak tego powera brakowało. Dobra, i co ja mam tutaj robić? Co progres? Widzisz, tak, tak, tak. Dobra, możemy rozpocząć walkę z Ultronem w końcu. Sorry, akurat kurier był i po prostu musiałem odebrać. Nie wiem, w jakim miejscu skończyłem gadać i w jakim miejscu to uciąłem. No ale mamy Ultrona, 9. poziom. Na razie, o kurde, dobra, ten Ultron mimo wszystko trochę bije. Ja myślałem, że wiecie, to będzie łatwa przejażdżka, a mi trochę HP już zabiera. Guard block. Szybko, to muszę chyba zrobić, tak? A, i teraz jestem nieśmiertelny przez chwilę, z tego co zauważyłem. Co to jest? Dobra, muszę odejść, na pewno od tego jego wybuchu odejść. Ała, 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 ała. Boli, boli, bardzo mocno boli. Dobra, jedyneczka. Trzeba pospamowałem trochę spelami. No ale raczej powiem wam, że uda się go pokonać. No nie jest jakiś silny. Teraz mu oczywiście ta tarcza się zniszczyła, więc mam teraz troszkę chwilę, żeby mu tam zadać obrażeń. I już 4 paski mu zostały, więc lada moment po prostu będzie po walce. Dobra, i udało się. Tak, udało się pokonać Ultrona, chyba że będzie jakaś druga faza.
I have witnessed a higher level of evolution.
Fajna walka, bo trzeba było trochę unikać.
I am only the beginning.
Jak na pierwszego bossa jestem zadowolony z tego.
You humans cannot stop us.
Mam nadzieję, że później będą bardziej wymagający przeciwnicy i trzeba pewnie będzie grindować, <laughs> żeby gościa pokonać.
Accept it.
The end of your species.
Tak. Ultronie, do zobaczenia. I mam nadzieję w sumie, że nigdy się nie zobaczy, jaki ohydny ten Spider-Man. <laughs> Stworzyłem najbrzydszego Spider-Mana. O, mamy Hanka Pyma. Dobra. Czyli co, zakończyliśmy całą misję z Ultronem i teraz będę musiał iść odebrać nagrodę. Zobaczymy, czy to będzie jakaś fajna nagroda, czyli na przykład jakiś przedmiot, który będę mógł założyć, czy to będzie, wiecie, jakiś na przykład, o, dostaniesz 10 tysięcy expa i tak naprawdę powinien się z tego cieszyć, a ja się nie będę cieszył z takich rzeczy. Dobra, claim reward. A, klikam i find agent. Nie, no naprawdę dostałem tylko expa. Gearing up. Uuu, dobra, ale wiecie co? To już sobie zostawię na kolejny odcinek, także mój Spider-Man wygląda może troszkę średnio, tak, jeżeli mam być szczery. Czekajcie, o, tak wygląda mój Spider-Man na teraz. Także dzięki za oglądanie, zostawcie lajka, jeżeli się podobało. Sorry, że jest to tak pocięte, ale wiecie, jest dużo takich questów fillerowych, gdzie masz iść z punktu A, załatwić 10 przeciwników, później do punktu B, załatwić 10 przeciwników i tak dalej, i tak dalej. I sobie po prostu biegasz. Także to mój piękny Spider-Man. Do zobaczenia, cześć!